Witam oglądających. Nie siedzimy w domu, nie nudzimy się. Troszeczkę pojeździłem, chłopaki też nie marnują czasu. Motorek jest sprawny. Mogę powiedzieć, że sezon rozpocząłem. No. Także nie ma co narzekać. Pogoda jest piękna. Pokażę wam pierwszą wiosnę widać. Wiosenkę widać. Moje słynne wertepy koło, koło Skrzyszowa. A teraz, a teraz oznaki wiosny. Wiosna idzie pełną parą pomału. Tak to wygląda. O tak. Piękne bazie. Tu są inne. Trzeba korzystać z tego słońca, póki jest. Nie przejmować się tym, co jest. Nie ma koronawirusa. Jest to przykrywka według mnie, żeby po prostu wziąć za mordę społeczeństwo. Wziąć za mordę społeczeństwo. Nie wiem, co się szykuje. Prawdopodobnie nieciekawie ma być. <clears throat> Zobaczymy, co z tego wyniknie. Chłopaki jeżdżą, nie przejmują się. No fajne tereny do upalania. Lubię tu przyjeżdżać. Blisko od Jastrzębia. No i tak to wygląda. Trochę zmodernizowałem motorek. Nie wiem, czy to będzie widać, czy nie. Tak to wygląda z boku. Stawiłem sobie czujnik temperatury. Jeszcze muszę kupić adapter do z czujnikiem i go podłączyć. Na razie mi to nie działa. Wszystko pada pomału. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o oglądanie. Zapraszam do Skrzyszowa. Wyżyć się. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie.